Ale zajebiste mięso. Ja jestem prawdziwym biznesmenem. IOTV przedstawia. Dzień dobry, jesteśmy tutaj w Wakandzie. Tutaj jest Kudakwashe, nasz wspaniały biznesmen. Pokaże nam wspaniały pomysł na biznes, bo my tutaj nie mamy wody, ale możemy mieć pieniądze. Jest bardzo tutaj gospodarczy nasz Kudakwashe i biznes nazywa się Upoluj se Białasa. To jest handel ludzkim mięsem i automatyczne grillowanie tego mięsa. Także tutaj oddaję głos koledze i jeszcze się zapytamy, jak smakuje ludzina. No widzę, że tu masz kość udową, prawda? Czy to jest kość udowa? Czy... Nie, to nie jest kurwa kość udowa, to jest kość ręki wielkiego grubasa, którego upolowałem i żeram go od rana. I to jest zajebiste mięso. Uwielbiam je jeść. Trochę sprzedaję, trochę sobie zjadam. Kurwa, jest zajebiste. Najlepsze to są, Francuzi są najlepsi, bo smakują jak żaby, bo żrą żabie łódka. Najlepsi są też grubasy takie z UK'a, bardzo świetnie skwierczą. I lubię też na przykład sobie zjeść taki policzek. Tak, policzek na przykład, albo paliczki, takiego wielkiego grubasa grubego. Czyli zasadzasz się na grubasów w krzakach i ich zabijasz. Tak, tutaj właśnie w tym miejscu jest bardzo dużo białych ludzi i ja zasadzam się, biorę go, zarzucam sieć, on się dusi i od razu go tutaj z kucharzami zapierdalamy. Bierzemy, oddzielamy mu łeb, oddzielamy mu wszystko i idzie od razu na ruszt. Jemy i sprzedajemy, jest biznes. Zajebiście. A jak straciłeś zęba? No, <laughs> ja straciłem zęba na takiej wielkiej kości. Przyjechał taki gruby właśnie Amerykanin i zamiast jednej kości miał kurwa tytanową płytkę. I ja żarłem, żarłem. Myślałem, że wyżygam, ale udało się, przetrawiłem, tylko mi ząb wypadł, kurwasz. Ale to nie jest duży problem. Ja sobie znajdę ząb jakiś jeszcze i sobie wstawię, nie ma problemu. Także to jest mój pomysł na biznes. Proponuję, od razu zacznijcie łapać właśnie białych. Będziecie tyle pieniędzy mieć i ja się najecie zajebiście. No, zobaczcie, jak jestem chudy. W ogóle jedzenie mięsa jest najlepsze. A tu mój na przykład jeden z moich braci tutaj w kapelutku też chodzi. No i co jeszcze, jakie jeszcze rady masz dla podobnych ludzi. No co, jeszcze miałem taką jedną sytuację, że trafiła mi się taka para z Yorkshire i jeszcze wtedy był kurwa COVID, musiałem im zdjąć te maski śmierdzące i wtedy nasadziłem ich na pal i się paliło i paliło, tak jak widzicie tutaj. Mamy różne rzeczy, różne, trochę skóry, trochę języków, podroby też robimy, pasztety, nie pasztety. No, bardzo fajnie, widzę, że sobie bardzo radzisz. Jak sobie radzisz z tłuszczem? Tłuszcz różnie. Robimy smalec, robimy na przykład takie dość duże właśnie kulki, takie z smalcu i sprzedajemy. A co z głową? Głowę wypierdalamy, czasem właśnie bierzemy tylko policzki, jakieś oczy. Murzynki są bardzo łase w ogóle na oczy białych. One właśnie, te wielkie dupy, o, to nie wiem, czy widziałaś, ale one sobie nadziewają te oczy jeden na drugie i pieką sobie jak kiełbaski nad ogniem. Zajebiste w ogóle są oczy, także no, róbcie to co ja, będziecie mieć tyle pieniędzy, nie będziecie musieli do Europy jechać. Także polecam ludzinę w ogóle, bardzo dobra jest. Zobaczcie, jaki właśnie jestem chudy, jestem zdrowy, to jest zdrowe mięso. Super, super wyglądasz. No, a zobacz, jaki mam brzuch. Mam zajebisty brzuch, a ile mam siły! Każde serce zjadłem tego grubasa. No i zobacz, jaki mam brzuch pełen, jestem zadowolony. <laughs> No, pozdrawiam was.